Max i Ruby lubi ich świat. Max i Ruby, siostra i brat. Max i Ruby.
Poznaj ich zajęczy dzień!
Max i Ruby!
Latawiec Maxa.
Latawiec!
Rety, babciu, gdzie się tego nauczyłaś?
O, za czasów młodości całkiem sporo grałam w siatkówkę plażową. <laughs>
I właśnie dlatego chcemy, żebyś nauczyła nas wszystkich najlepszych zagrań.
Tak!
Pamiętajcie, że najważniejszą rzeczą jest przerzucenie piłki przez siatkę. Proszę, spróbujcie.
Ojoj, chyba będę musiała jeszcze trochę poćwiczyć.
Latawiec!
Tak, Maksiu, to świetny pomysł. Ty możesz zająć się swoim nowym latawcem, a tymczasem babcia pokaże nam, jak się gra w siatkówkę.
O.
Słuchajcie, cały sekret polega na tym, żeby nie spuszczać piłki z oka i wyobrazić sobie, że przelatuje nad siatką.
Ja ją odbiję! O! Chciałam sobie wyobrazić, że piłka przelatuje nad siatką, tylko że zamiast tego zobaczyłam...
Latawiec!
Chcemy się nauczyć grać w siatkówkę, więc może lepiej idź się pobawić latawcem gdzie indziej. Wrócę za chwilkę, dobrze?
W porządku, Ruby.
To świetne miejsce na puszczanie latawca. Masz tu dużo przestrzeni do biegania, nikt nie będzie ci przeszkadzał i jest dosyć daleko od naszego boiska. Daj, na początku trochę ci pomogę. Oddal się na kilka kroków, a kiedy dam ci sygnał, zacznij biec. Dobrze, Max, biegnij!
Widzisz? Trzeba biec, żeby wzbił się w powietrze.
Latawiec!
Baw się dobrze.
Pośpiesz się, Ruby! Nauczyłyśmy się dolnego odbicia.
A na czym to polega?
Zobacz, odbiję teraz piłkę w stronę Luizy.
Musisz złożyć dłonie razem i uderzyć piłkę o tak.
Gotowa, Ruby?
Już biegnę!
O! Latawiec!
Max, prawie wpadłam na twój latawiec. Chyba nie chcesz, żeby się zepsuł, prawda? Tak sobie myślę, że chyba nadal jest ci potrzebna pomocna dłoń. Zaraz wracam.
Będziemy czekać, Ruby.
Jeśli pobiegniesz szybko, popuszczając sznurek, latawiec wzbije się w niebo i tam pozostanie. Wypuść go, kiedy dam ci sygnał. Uwaga! Teraz! Teraz będę powoli odwijać sznurek, a ty patrz, co się stanie.
Latawiec!
Bardzo proszę, Max. Już jestem!
Dobra robota, Ruby.
Babcia pokazała nam fantastyczną zagrywkę.
Tak, nazywa się ścinaniem.
Luizo, chcesz pokazać Ruby, jak to się robi?
Dobrze.
<laughs> Ojej!
Rety! Chcę to zobaczyć jeszcze raz.
Latawiec! Gotowa, Ruby?
Tak, chyba tak.
Latawiec! Latawiec!
Musisz pamiętać, żeby go dobrze trzymać. Przecież nie chcesz, żeby ci uciekł, prawda? Spróbujemy jeszcze raz. Tylko obiecaj, że będziesz się trzymał z daleka od naszego boiska, zgoda? Naprawdę chciałabym chociaż raz odbić piłkę. Jak tam, gotowy? Naprzód!
Dobrze, że już jesteś, Ruby. Następna piłka będzie dla ciebie.
Tym razem odbiję piłkę nad siatką, choćby nie wiem co.
No i to mi się podoba.
O nie! O! O!
<laughs> Doskonałe zagranie, Ruby.
Coś fantastycznego!
Poważnie?
Udało ci się wykonać główkowanie. Niewielu graczy potrafi coś takiego, ale ty posłałaś piłkę nad siatką i zdobyłaś punkt dla swojej drużyny.
Jejku, faktycznie mi się udało! <laughs>
Hurra!
Brawo! Nie wiedziałam, że można odbijać głową.
Nieczęsto się to zdarza, ale Ruby sobie świetnie poradziła.
Nie dokonałabym tego, gdyby nie Max i jego...
Latawiec!
Dmuchana piłka Maxa.
Jak wam się podoba to miejsce?
Jest idealne, babciu. O! Mój kapelusz! Wracaj!
Ohohoho, musisz go dogonić!
<laughs> Mam cię!
Niezły pościg, Ruby.
Cześć, Walterze!
Rety, widzę, że zanosi się dzisiaj na prawdziwą wichurę. Sytuacja uratowana. Proszę, to twój podręczny przybornik.
Dziękuję, babciu. Pójdę pozbierać muszelki, a potem zrobię z nich dla ciebie prezent. O, ale będę musiała je do czegoś wkładać. Cześć, Max!
Dla ciebie, Maksiu, też coś mam w naszej torbie plażowej. O, widzę, że akurat tej zabawce przydałby się porządny podmuch. <gasps>
Piłka!
Tak, zgadza się. <laughs>
Dziękuję, Max. Pójdę trochę w tamtą stronę.
Chcesz ją ze mną porzucać, Max?
Piłka!
Ta jest ładna, ale ma nieodpowiedni kształt. Ta z kolei jest pęknięta.
Piłka!
O! Nie daj jej uciec! <laughs> O, to jest dokładnie taka muszelka, jakiej potrzebuję.
Piłka!
Dobra robota, Max. Ja zbieram muszelki na prezent dla babci.
Ach. Jednak nie ma to jak miły, spokojny, relaksujący dzień na plaży.
Piłka!
<laughs> Może spróbujemy wrócić do naszej gry. Co ty na to?
O, te będą idealne.
Piłka!
Oj!
Niezły pościg, Max.
Piłka!
<laughs>
Musisz bardzo uważać ze swoją piłką. Szykuję niespodziankę dla babci. Mogę ci powiedzieć, co to będzie. Pomyślałam, że ozdobię te muszelki i zrobię z nich piękny naszyjnik. Czyż to nie świetny pomysł? Miłej zabawy, Max!
O! O! Ale zaskakujący zwrot akcji.
Wróciłam!
Znalazłaś jakieś ładne muszelki?
Tak, a teraz chcę przygotować dla ciebie niespodziankę.
Skoro to ma być niespodzianka, to nie mogę podglądać, dopóki nie będzie gotowa. Więc może pójdę i kupię nam coś do jedzenia, na przykład w tamtej budce.
Muszelki będą jeszcze ładniejsze, kiedy pomaluję je brokatową farbą. Muszę jeszcze tylko zadecydować, jaki wzorek na nich namaluję.
Piłka!
Ostrożnie, Max! O nie!
Piłka!
Moje muszelki są zachlapane farbą. Musimy wymyślić, jak trzymać piłkę z dala od mojej niespodzianki. Widzisz tę biało-czerwoną skarpetę nad stanowiskiem ratowniczym? To tak zwany wiatrowskaz. Pokazuje kierunek wiatru. Teraz jest zwrócony tam, co oznacza, że twoją piłkę też będzie zwiewać w tamtą stronę. To znaczy, że jeśli będziesz się trzymać tej strony, nie będziesz trafiać piłką w moje muszelki. Jasne? <laughs> Dzięki, Max.
Piłka!
Bardzo proszę, zestaw dla trzech osób.
Wygląda przepysznie.
Bardzo ładny naszyjnik. Babcia na pewno bardzo się ucieszy. O, farba jeszcze nie zaschła. Muszę je gdzieś powiesić, żeby mogły się wysuszyć.
Piłka!
Gotowe. Mam nadzieję, że zdążą wyschnąć, zanim wróci babcia.
Piłka!
O! O nie!
O, Ruby, co za urocza niespodzianka! Zrobiłaś z muszelek piękne dzwoneczki wietrzne.
O, <laughs> w sumie chyba tak.
Rety, sama to zrobiłaś? Ładne!
Dziękuję.
Zdradź nam, Ruby, jak wpadłaś na taki sprytny pomysł.
Odrobinkę mi w tym pomogli Max i jego...
Piłka!
Hawajski taniec Ruby. Bardzo proszę, Max. Teraz masz lej, podobnie jak inni uczestnicy naszej tropikalnej imprezy. Tak się nazywa ten wieniec z kwiatów. Lej. To po hawajsku.
Latający talerz.
Latającym talerzem możesz się pobawić później. Chodź, Max, zobaczysz, spodoba ci się tam.
O, latający talerz.
Cześć, Ruby. Uwielbiam tropikalne przyjęcia na plaży.
Wszystko wygląda tak... tropikalnie!
<laughs> Ale super!
Latający talerz!
Max, latające talerze nie nadają się na tropikalne przyjęcia na plaży. W odróżnieniu od tańca limbo!
Co to jest taniec limbo?
Sama zobaczysz. Czy muzyka jest gotowa, babciu?
Czekamy już tylko na ciebie. <laughs>
Kij do tańca też już przygotowany.
Tak, możemy zaczynać.
Wytłumacz mi, po co ten kij?
Jest elementem tańca. Zasady są takie. Kiedy babcia włączy muzykę, wszyscy podchodzą i tańczą jednocześnie przechodząc pod kijem. O tak! Jasne?
To wszystko?
Wygląda prosto.
Aha.
Potem, kiedy już wszyscy przejdą pod spodem, bez przewracania się lub strącania poprzeczki, pan Piórko i Klara opuszczą kij i spróbujemy od nowa.
Ale co się stanie, kiedy ktoś jednak strąci poprzeczkę?
Albo się przewróci.
Ta osoba odpada z gry.
A, rozumiem.
Za każdym razem poprzeczka jest coraz niżej, aż w końcu zostanie tylko jeden królik. Ta osoba będzie zwycięzcą.
Ale super!
Latający talerz!
<laughs> Tak właśnie o to chodzi. Ale będziesz się lepiej bawić, jeśli sam przejdziesz pod kijem.
Kochani, zapraszam, już czas zatańczyć limbo!
Włączcie muzykę!
Już się robi!
Ustawiamy się, szybciutko.
Kochani, zapraszam.
Po kolei?
Max, zgubiłeś swój lej.
O.
Udało mi się!
A teraz obniżamy poprzeczkę.
Zobaczymy, czy dacie radę tym razem.
Sama jestem ciekawa, się chyba przewrócę.
A.
Waleria odpada.
Aha.
Ale dobrze jej szło.
Latający talerz.
<laughs> No chodź.
I opuszczamy poprzeczkę.
A ja włączam muzykę.
I wyginamy kręgosłupy.
<laughs>
Uuu, zaczyna się robić trudno. O!
I opuszczamy.
Im niżej poprzeczka, tym bardziej trzeba się wygiąć.
O, nie wytrzymam tego napięcia.
Ale odlot!
Uff.
O.
No tak.
I tak byłaś świetna.
Dobrze sobie radziłaś, Luizo.
Dziękuję.
Latający talerz?
A, ach, ten Max. <laughs> Może jednak lepiej pobaw się latającym talerzem. Tylko postaraj się nie przeszkadzać nam w tańcu, dobrze? Oj, znowu zgubiłeś wieniec. <laughs>
Wygląda na to, że zostaliśmy tylko my dwoje, Ruby.
Kto zostanie mistrzem tańca limbo?
Nasza poprzeczka już prawie dotyka ziemi.
To nie będzie łatwe.
Aha.
Latający talerz!
O.
A, Walter odpada!
Przewrócił się!
O, jeśli teraz przejdę, to wygram.
Naprzód, Ruby! Naprzód, Ruby! O! Latający talerz!
Dobra robota!
O! Udało mi się!
Hurra!
Ale z ciebie akrobatka.
Mamy zwycięzcę! Ruby została naszą nową mistrzynią!
Dobra robota, Ruby!
Brawo! Świetnie!
Brawo!
Dziękuję, ale myślę, że nie wygrałabym, gdyby nie pomógł mi Max i jego
Latający talerz!
Ojej!
Pięknie lata.
Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Start International Polska. Reżyseria Marek Klimczuk. Dialogi polskie Marcin Bartkiewicz. Dźwięk i montaż Hanna Makowska. Kierownictwo produkcji Anna Krajewska. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska, Katarzyna Dryńska. Wystąpili Ruby Katarzyna Tatarak, Max Agnieszka Kunikowska, Luiza Iwona Rulewicz, babcia Anna Apostolakis i inni.